Zasługi Ireny Szewińskiej dla polskiego sportu znają chyba wszyscy, mówi Marek Browiński. Dodaje, że wybitna lekkoatletka darzyła Inowrocław dużą sympatią i była w mieście częstym gościem.
Pani Irena była często patronem właśnie honorowym naszego biegu inowrocławskiego. No i stąd ten pomysł. Wrzuciłem na Facebooka, na swój profil właśnie to, co sądzicie o tym pomyśle. Odbiór jest pozytywny.
Wniosek w sprawie nadania skwerowi w pobliżu stadionu imienia Ireny Szewińskiej został już wysłany do Rady Miejskiej. Jej przewodniczący zapowiada, że na pewno się z nim zapozna. Samą inicjatywę uważa za dobrą, ale trzeba się zastanowić nad godnym miejscem, dodaje Tomasz Marcinkowski.
Nie widzę problemu i myślę, że nie ma takich sił w Inowrocławiu, które temu pomysłowi tutaj by stanęły na przekór. Natomiast kwestia to jest znalezienie odpowiedniego miejsca.
Inowrocław, Tatiana Adonis.
No i władze Inowrocławia szukały tego miejsca prawie rok, ale znalazły. Jak podaje portal Ino Online, imię słynnej sportsmenki zostanie nadane któremuś z tych trzech betonowych chodników za wiecznie zamkniętą bramą stadionu. Czy naprawdę betonowy chodnik na stadionie jest miejscem godniejszym niż skwer położony w okolicy tego stadionu? Przecież 2 dni po uroczystości nikt już nie będzie o tym pamiętał. Być może nawet sama uroczystość nazwania betonowego chodnika przejdzie w mediach bez echa. Nadal uważam, że bardziej reprezentacyjnym miejscem jest skwer położony w okolicach stadionu, w okolicach ratusza, w okolicy placu sportów letnich. Po prostu w miejscu, w którym kręci się bardzo dużo osób, szczególnie kuracjuszy i turystów odwiedzających nasze miasto. Wystarczyłoby trochę o ten skwer zadbać. Nie wiem, może się mylę, ale uważam, że nazwę powinien otrzymać skwer. Mam nadzieję, że przez decyzję władz nie przemawiała ich małostkowość z powodu, że to była moja propozycja. Raczej to, że do 11 maja nie zdążyliby pewnie uprzątnąć tego skweru, bo jego okolice wyglądają wręcz tragicznie. A tak przy okazji, ciekawe, kto wymyślił ten chodnik.